Teraz jest dobrze. Jako protestanci obchodzimy pamiątkę tego dnia, kiedy w roku 1517 symbolicznie rozpoczęła się ta wielka odnowa Kościoła, oczyszczanie go z niebiblijnych narośli, można by powiedzieć. Dlatego też co roku mniej więcej w tym dniu, w okolicach tego dnia poświęcamy chwilę na nabożeństwie, żeby przypominać sobie bohaterów wiary, przez których Pan Bóg działał w historii, którym wiele zawdzięczamy, także my dzisiaj. I dzisiaj chcę wam opowiedzieć o Augustynie. Jeżeli coś o nim wiecie, to możecie się dziwić, dlaczego chcę o nim mówić w kontekście reformacji. Reformacja to jest wiek XVI. Augustyn żył ponad 1000 lat wcześniej, więc w wiekach IV i V. A jednak to właśnie dzieła Augustyna wywarły ogromny wpływ na reformatorów. Luter mówił o nim w taki sposób. Żaden nauczyciel Kościoła nie uczył lepiej niż Augustyn. Albo w innym miejscu. Augustyn stał się znakomitym i wybitnym nauczycielem Kościoła, który uwolnił niezliczone dusze od wielu błędów i ustępował jedynie apostołom w pokonaniu tak wielu potwornych heretyków. No jest to język Lutra, ale widać, że wyraża swoje uznanie, które jest naprawdę, naprawdę wielkie. Kalwin z kolei pisał o Augustynie. Cytujemy go najczęściej, jako że jest najlepszym i najwierniejszym świadkiem starożytności. I Augustyn to jest ciekawa postać, bo z jednej strony on jest świętym Kościoła rzymskokatolickiego, ale z drugiej strony powszechnie się przyjmuje wśród historyków, wśród teologów, że ogromne bogactwo myśli także zawdzięcza mu protestantyzm. Więc parę słów o jego życiu. Augustyn rodzi się w roku 354 w Tagaście. Ona się dzisiaj znajduje w Algierii, wtedy to była afrykańska część Cesarstwa Rzymskiego. Jego matka była chrześcijanką, jego ojciec był poganinem. I Augustyn studiuje retorykę, literaturę klasyczną, grekę w Kartaginie. Tam w Kartaginie, mając 18 lub 19 lat, wiąże się z kobietą, która w niedługim czasie rodzi mu syna. I również w tym czasie Augustyn się przyłącza do tak zwanych Manichejczyków. To był taki ruch, który łączył ideę chrześcijaństwa z ideami niektórych religii wschodu, nawet buddyzmu. Między innymi manicheizm głosił inaczej niż chrześcijaństwo, że zarówno dobro, jak i zło są odwieczne. Że dobro i zło od zawsze są ze sobą w walce. Gdy chrześcijaństwo, jak wiemy, mówi o tym, że Bóg stworzył wszystko jako dobre, a zło pojawiło się w pewnym momencie jako wykrzywienie tego, co Bóg stworzył.
I Augustyn słucha nauk manichejczyków przez około 10 lat, ale stopniowo się nim rozczarowuje. Cały czas się interesuje filozofią, szuka prawdy o świecie, szuka tej prawdy ostatecznej. Kiedy ma 31 lat i przebywa akurat w Mediolanie, coś w jego życiu się zaczyna zmieniać. Zaczyna się interesować kazaniami biskupa Ambrożego, który nam się pojawił troszeczkę za szybko. O, jest i on. Zaczyna się Augustyn interesować kazaniami biskupa Ambrożego. Z początku ich słucha po prostu ze względu na to, jak dobrym mówcą był Ambroży. A Augustyna to pociągało, no bo sam się zajmował retoryką, ale stopniowo w nim zaczyna działać też treść tych kazań. Augustyn porzuca manicheizm, zgłasza się do katechumenatu, czyli takiej grupy przygotowującej się do chrztu, ale wciąż bada, wciąż szuka, wciąż nie ma relacji z Bogiem, nie modli się, po prostu zajmuje się tym od strony filozoficznej. Ale też jednocześnie on jest bardzo przywiązany przez cały czas do otaczającego go świata, do tego, co tu teraz. On marzy dużo o wielkiej karierze, na przykład właśnie jako wielki, wspaniały mówca. Planuje małżeństwo, oświadcza się kobiecie, z którą związek by mu dał bardzo dużo społecznie, jeżeli chodzi o jakiś, jakby to powiedzieć, miejsce na drabinie społecznej. Więc oświadcza się, zostaje przyjęty, po zaręczynach dopiero zostaje nakłoniony, żeby się rozstać z swoją partnerką od 10 lat. Ale narzeczeństwo, dwuletnie narzeczeństwo mu się bardzo dłuży. Nie jest w stanie wytrzymać, żyjąc w czystości, więc równolegle się wiąże z inną kobietą, zdradzając swoją narzeczoną i z tą drugą żyjąc bez ślubu. Ale Ewangelia mu nie daje spokoju. Ta Ewangelia, którą słyszy w kazaniach Ambrożego, którą też coraz bardziej też sam poznaje. Bo jest świadom, że Ewangelia wzywa go do wybrania innego życia. Ale tak trudno jest mu się oderwać od tych przyjemności, którym się oddaje. I pewnego razu odwiedza jego współlokatorów jakiś chrześcijanin, który zaczyna mi opowiadać o życiu niejakiego Antoniego, który w bardzo radykalny sposób się poświęcił służbie Bogu. I w kontraście do tego Antoniego Augustyn po raz pierwszy widzi samego siebie Takim, jaki jest. I czuje obrzydzenie do stanu swojego serca. Czuje obrzydzenie do tego wszystkiego, w co się uwikłał. I próbuje to wypierać, ale tamten człowiek snuje opowieść dalej i Augustyn miota się. Nie może znieść tych targających nim emocji, bo chce oddać się Chrystusowi, ale jednocześnie chce dalej to odwlekać. Zrywa się, idzie do ogrodu, krąży po nim, targa włosy, gniecie czoło pięściami, nie może się zmusić do podjęcia tej decyzji, pada na ziemię, nie może opanować płaczu i od tego miejsca już oddam głos jemu samemu. I nagle słyszę dziecięcy głos z sąsiedniego domu, jak co chwila powtarza śpiewnie taki refren. Weź to, czytaj, weź to, czytaj. Ocknąłem się i w wielkim napięciu usiłowałem sobie przypomnieć, czy w jakimkolwiek rodzaju zabawy dzieci śpiewają taką piosenkę. Nie przychodziło mi to do głowy, żebym to kiedykolwiek przedtem słyszał. Zdusiwszy w sobie łkanie, podniosłem się z ziemi, znajdując tylko takie wytłumaczenie, że musi to być nakaz Boży, abym otworzył książkę i czytał ten rozdział, na który najpierw natrafię. I pierwszą książką, która wpada mu w ręce, jest zbiór listów apostoła Pawła. Więc Augustyn mówi dalej. Chwyciłem książkę, otworzyłem i czytałem w milczeniu słowa, na które najpierw padł mój wzrok. Nie w ucztach i pijaństwie, nie w rozpuście i rozwiązłości, nie w zwadzie i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa, a nie ulegajcie staraniom o ciało i jego pożądliwości. To jest fragment listu do Rzymian. Ani nie chciałem więcej czytać, ani nie było to potrzebne. Ledwie doczytałem tych słów. Stało się tak, jakby do mego serca spłynęło strumieniem światło ufności, przed którym cała ciemność wątpienia natychmiast się rozproszyła. Zostaje zdobyty przez Chrystusa. I Augustyn zmienia swoje życie. Kończy grzeszny związek, powoli się wycofuje z kariery, która mu ciążyła coraz bardziej. Rok później, mając 32 lata, zostaje ochrzczony. I o tym, co dzieje się później, można by mówić bardzo, bardzo długo. Wraca do Afryki. Zaczyna dużo pisać. W wieku 37 lat zostaje prezbiterem. Mając lat 42 staje się biskupem w mieście Hippona.
Jeszcze więcej pisze, naucza, broni Ewangelii, zwalcza herezję, zwłaszcza herezje głoszone przez tak zwanych Pelagian, którzy twierdzili, że natura człowieka wcale nie jest zepsuta przez grzech, że człowiek może o własnych siłach wybrać naśladowanie Jezusa. Natomiast Augustyn z całą mocą podkreśla, że nie, że wiara człowieka i jego zbawienie to jest w całości zasługa Bożej łaski. To nie jest nasze osiągnięcie. No i w końcu umiera, mając 75 lat, w czasach, kiedy zachodnie Cesarstwo Rzymskie już się chwieje w posadach. I umiera nie wiedząc, że w kolejnych wiekach zostanie uznany w całym Kościele Zachodnim za niezrównany autorytet, do którego wszyscy się będą odwoływać. Choć nie zawsze wszyscy będą przywiązywać do Bożej łaski taką wagę, jaką do niej przywiązywał Augustyn. No a on sam na własnej skórze przecież doświadczył tego, o czym pisał. Jeżeli wiara po prostu wynika z wolnej woli i nie jest darem Bożym, to dlaczego na modlitwie prosimy o wiarę dla tych, którzy nie chcą uwierzyć? Nasze zabiegi były bezskuteczne, gdybyśmy nie byli słusznie przekonani, iż wszechmocny Bóg jest w stanie do wiary skłonić nawet przewrotną i przeciwną wierze wolę. Augustyn wiedział to po pierwsze z Pisma Świętego, ale wiedział to też z własnego życia. To nie tak, że on tak bardzo chciał żyć z Bogiem, ale Bóg zmienił z łaskę jego pragnienia i jego serce i zrodził w nim wiarę. Ale też nie zawsze później Kościół Zachodni stawiał Pismo Święte na takim miejscu, na jakim stawiał je Augustyn, ponad wszelkim innym autorytetem. Augustyn pisał później o pewnej grupie oddzielającej się od innych chrześcijan. Niech zdemonstrują swój Kościół, jeśli potrafią, tamci odłączający się. Nie słowami i plotkami Afrykańczyków, nie soborami własnych biskupów, nie pismami tego czy innego polemisty, nie przez zwodnicze znaki i cuda, bowiem zostaliśmy na to przygotowani, strzeżeni słowem Pana, ale za pomocą przepisów prawa, przepowiedni proroków, pieśni psalmów, słów samego pasterza, przepowiedni i dzieł ewangelistów, czyli za pomocą wszystkich kanonicznych autorytetów świętych ksiąg. To dla Augustyna było najwyższym autorytetem, któremu wszystko inne musiało być podporządkowane.
Ale ponieważ Kościół Zachodni nie zawsze był tym ideom wierny, potrzebna była reformacja. I my też wciąż potrzebujemy reformacji, przez którą będziemy wracać do opierania się na fundamencie Bożej łaski, która może zmienić nawet najtwardsze serce, i na fundamencie Bożego Słowa, które stoi ponad wszystkim innym.